Kierowca samochodu obliczył, że zdąży dojechać w ciągu 2 godzin na konferencję, jeżeli będzie jechał ze stałą prędkością 55 km na godzinę. Niestety przez pierwsze 20 minut jechał z prędkością tylko 45 km na godzinę. Z jaką średnią prędkością musi pokonać resztę trasy, żeby przyjechać na czas? Ok, czyli tak, na początku czas to było 2 godziny, czyli T to są 2 godziny. Prędkość to jest 55 km na godzinę. Czyli drogę możemy sobie policzyć ze wzoru na prędkość droga czas, czyli droga to jest T razy V, czyli to jest 2 razy 55, czyli to jest 110 km. No i droga się nie zmienia. Wszystkie inne zmienne gdzieś tam mogą się zmienić, no bo raz jechał szybciej, raz wolniej, natomiast droga będzie cały czas taka sama. Czyli teraz tak, na początku 20 minut, 20 minut to jest 20 sześćdziesiątych godziny, czyli możemy sobie zapisać, że to jest 2/6 godziny, albo jeszcze po skróceniu 1/3 godziny. I to jest nasz czas drugi. Prędkość druga to jest 45 km na godzinę. I policzmy w takim razie drogę, jaką pokonał w tym czasie. Czyli S to jest 45 pierwszych razy 1/3, to daje nam 15 km. Ok, czyli w tym czasie sobie przejechał pierwszą część drogi. Cała droga to była 110 km, czyli 110 odjąć 15 to jest 95 km, czyli zostało mu S3 możemy sobie zrobić 95 km. Czas, jaki mu pozostał, to tak, jeśli jechał przez 20 minut, to godzina 40, 1 godzina 40 minut mu pozostała czasu, czyli to będzie 1 godzina 40 sześćdziesiątych, czyli to jest 1 4 szóste, czyli to jest 1 i 2 trzecie, albo jakby chcieć zamienić, to będzie 5 trzecich godziny. Dobrze. No i teraz musimy policzyć sobie prędkość. Prędkość to jest droga przez czas, czyli prędkość to jest 95 podzielić na 5 trzecich. Gdy dzielimy przez ułamek, to mnożymy przez odwrotność. I to wychodzi nam 57. 57 co? Kilometrów na godzinę. I z taką prędkością powinien pokonać resztę trasy, żeby dotrzeć na czas.